Będziemy wbijać dzisiaj Bo, nową postać. Patrzcie. piętnaście postaci. Mieliśmy otwierać Megaboxa, ale nie możemy. Nie wiecie, co się stało. Normalnie mnie nie chciało przyjąć. Mam dwadzieścia pięć złotych. Chciałem kupić. Patrzcie. Patrzcie. Skorzystaj z płatności przez ofertę plusa, proszę. Patrzę, okej. To ja mówię, dobra, to, to nie. No ale za niedługo może mi się trafi megaboxik. Za, wiadomo, tam. A mi brakuje jeszcze do niego dwa tysiące. Jakieś sześćset coś. Ale mogę też bić Barleya, Jeskę, Darylka. Bo patrzcie, ile mam osób na tych rangach. rangach. Musimy coś zobaczyć sklepik. Czy mamy coś? O kurde, nie mamy. O nie, ja mam dużo do ulepszenia. Chciałem też kupić gemy. Ale się nie udało jakoś. No coś, coś, coś mi się w dupie pokręci. Jasno. Otrzymujemy teraz skrzynkę. My sobie wybierzemy Daryleczka i graj. Darylka. Może mi się trafi ta skrzynka. E, sześć procent baterii. O, fotel mi się wywala. Oczywiście my na telefonie gramy. Nie na kompie. O, bo mi się trafił. Dobrze, że mi buje zarobisy. Tupa. To. Po. Mamy dwójka. A tu mamy skrzynkę trzecią. O kurde. O. O. O kurde. Teraz poczekajcie. Szybciutko musiałem coś zrobić. Zaraz, zaraz wracam. Coś mi nie tak. Musiałem czytywać ponownie, bo mi się... O.
Dobra. Wyczytywanie podobnie. Opcji. Mam wyczytywanie ponownie. Wyczytywanie ponownie, że co? Ale c- Dostęp do bitwy z zaprogramowałem zaprowadził twój dostęp do bitwy z powodu nieaktywności lub nieprawidłowości. I bitwa ma się skończyć. Aha. Bitwa mi się nie skończyła. Aha. Czyli ładowarka mi wcześniej nie ładowało. Coś mi nie tak. No i zobaczymy coś. Nie, nic się nie stało, nie straciłem, ani nie dostałem. Chyba musimy ściągnąć sobie szybciutko. O, ośmiobita mamy. O, ma, mamy skrzynkę w środku. Dobra. Nie cierpię Poco, a sam go mam. Dopiero co go trafiłem. O nie, muszę uciekać. O nie! Muszę uciekać. Gdzie jest ośmiobitowiec? Kelvinor. O, trzynaście, no to było łatwe. Łatwe było wygrać z Karlem. Jak u mnie w ogóle pierwsze miejsce. Dobrze. O! Dobrze, mamy skrzynkę. Musimy coś trafić z tej skrzyneczki. Nie. Dwa były. Co? Ani jednego gema. A szkoda. Mm, to to gramy jeszcze raz. Strzał w dziesiątkę, mam nadzieję, będzie. Dziewięć pucharów dostałem, to będzie strzał w dziesiąta. Ach, strzał w dziesiąteczkę. Dobrze, że mi się trafił coś, co ma czterdzieści, o czterdzieści więcej. Mniej. Bo ja mam więcej. Fu.
Ło! No ty gościu. Amelia. Co to za hit. Ostatnia chyba walka, bo nie ma co przedłużać. sześć minut. Już się odrodziłem. Chyba jeszcze z dwie walki zagramy. Może mi się uda. A może nie. Jestem ciekawy. O, ulta mamy. Piperka. Jo. Ho, Piperka zabiliśmy. O nie, ból się do mnie sadzi. Dawaj go. Dzięki. Uratowało mi życie. Amelia. Przecież ma kilka życia. Trochę więcej, ale przykro mi. Sam nie wiem, co mi we mnie wstąpiło. Jeżeli chciałem przegrać. Pum. Nie! Dynamike'a tam ma. Gościa. O nie! Wynocha. Misiek był lepszy, a El Primo go załatwił. Popatrzcie. Mamy wielkie serce. Nie musiałem nic zrobić. Wygrana kolejna. O, osiem dopiero co? Ja nie wierzę. A zrobimy taki hit. W piętnaście, w dziesięć minut będę musiał spróbować, bo, bo. Ale to nie będzie realne, więc też będziemy robić przerwę. Taką krócie, króteńką. Wrócę do was, ale to nie wychodząc z gry, nie. Będę wychodził oczywiście z gry, nie będę musiał wychodzić, bo mam w alei pucharkowej. Coś mi chyba z ładowarką nie gra. A, ale mi Colt też się załatwił. Przegraliśmy, dobra. Tak kończymy odcinek. Minus trzy pucharki. No to na razie.